Chciałabym się dowiedzieć, z jakimi zwierzętami wy się utożsamiacie w takim razie. Kim byś był, gdybyś był zwierzakiem?
E, ja bym był lwem, ale koledzy z zespołu mówią na mnie, że jestem jaszczurem.
Generalnie wszystkie zwierzęta są fajne i te, które się wydają niefajne, są, mam nadzieję, że tylko niefajne się nie wydają, bo ich dobrze nie poznaliśmy, ale mogę być diabeł tasmański, aczkolwiek to jest... Zajęte. <laughs> Tak, bo jest zajęte, więc mogę być Belzebubem.
Byłby to delfin. Kocham delfiny i jeśli miałabym sobie, mogłabym sobie wybrać wcielenie następne, to wybrałabym delfina.
Ja się utożsamiam z delfinem, zdecydowanie.
A wiesz, że Edyta Górniak też powiedziała, że utożsamia się z delfinem?
No widzisz, jak, jak widać, wiele nas z Edzią łączy.
Mam psią duszę. Tak, i, i wcale, wcale to nie jest dziki pies, chociaż oczywiście pies z charakterem. Bardzo lubię się łasić, ale potrafię pokazać zęby też.
I na to czekamy w tym programie. Na te zęby twoje.
Dobrze, pokażę.
I zapraszamy.
Dziękuję bardzo, zapraszam oczywiście wszystkich.